No i proszę Państwa, sędziowie Krzysztof Burdyka, arbiter główny, asystent pierwszy Zbigniew Patora, asystent drugi Mateusz Czekalski wprowadzają oba zespoły na, zespoły na płytę boiska. Szanowni Państwo, przed spotkaniem wręczenie pamiątkowego pucharu w imieniu Łódzkiego Związku Piłki Nożnej dla drużyny Beniaminka, dla drużyny Klubu Sportowego Sand Bus Kutno. To ja wiem, nie znam go. To? Nie, to nie jest Potok, no. No nie wiem. Miał być prezes Edward Potok. Kto to jest? No, no nie podali mi. No, no widzisz. Nie pod, powiedzieli o... No mówiłem, no, no tak. Dziękujemy bardzo Łódzki Związek Piłki Nożnej w imieniu prezesa Edwarda Potoka. Mariusz Jakubowski odebrał w imieniu drużyny, kapitan drużyny.
Zdzisław Cała. Wydział
Zdzisław Cała, Wydział Gier i Dyscypliny Łódzkiego Związku Piłki Nożnej wręczał pamiątkowy puchar. Dziękujemy. I drużyna Międzyzakładowego Uczniowskiego Klubu Sportowego Włókniarz Pabianice. W bramce kapitan drużyny Damian Rzeźniczak, z dwójką Tomasz Pawlak, szesnastką Sebastian Stępiński, z czwórką Marcin Olejnik, z trójką Mateusz Okrojek, numer dwadzieścia dwa to Tomasz Sęczek, szóstką Krzysztof Rudzki, siedemnastką Damian Madaj, z dziesiątką Jakub Dobroszek, z numerem czternastym Jerzy Frączak. Proszę Państwa, trener Kutno w bramce Paweł Sobczak, szesnasta Łódzka Opieka Medyczna i kierownik drużyny Andrzej Królak. I pierwszy. No i proszę Państwa, szósta minuta spotkania i pierwsza bramka w łódzkiej klasie okręgowej w wykonaniu zespołu kutnowskiego. jeden zero i Piotr Michalski!
Brawo, brawo, brawo. Piotr Kierus. Sygnalizowana pozycja spalona. Gol nieuznany. Strzelał Okrojek. Mariusz Jakubowski. czterdziesta piąta minuta. K S Sandbus prowadzi dwa zero z Włókniarzem Pabianice. Mariusz Jakubowski. I bramka klasy okręgowej Górnik zremisował dwa do dwóch z Włókniarzem. Krótko z Góralczyk. Góralczyk. Łukasz Góralczyk i Rzeźniczak. No i proszę Państwa, pierwszy gol dla drużyny z Pabianic, a zdobywa go grający z numerem Dziesiąty Jakub Dobroszek. Jakub. Paweł Paweł. Łukasz Góralczyk. Krzysztof Rudzki. I kolejny korner dla Paweł. No i proszę Państwa, przepiękny lot i drugi gol Mariusz Jakubowski! siedemdziesiąta trzecia minuta, Mariusz Jakubowski i trzy jeden dla K S Sandbus Kutno. Trzy, trzy błędy obrony ich i tutaj bramkarza w jednym miejscu. No ale piłka nożna jest grą błędów. Proszę Państwa, nieporozumienie w liniach defensywnych drużyny kutnowskiej i gol dla Pabianic, zdobywa go Patryk Sumera. Strzelaj! Za mocno. Gracjan Sobczak. Samic, podaj mu! Damian Ziemniak, Okrojka, któremu dziękujemy za grę. Żemigała. I przestrzelił Piotr Michalski. I postrzelony strasznie.
Sędzia trzy minuty. I Paweł Czoka. Szanowni Państwo, trzy do dwóch dla drużyny kutnowskiej w inauguracyjnym spotkaniu Beniaminka łódzkiej klasy okręgowej.